W ostatnich dniach Joanna Lazer, powszechnie znana jako Ruda z zespołu Red Lips, podzieliła się ze swoimi fanami niezwykle osobistą historią, która poruszyła niejedno serce. W rozmowie z Agatą Zjawińską podczas programu Dzień Dobry T V N Joanna ujawniła dramatyczne doświadczenia, które towarzyszyły jej podczas starań o macierzyństwo. Obecnie artystka znajduje się w szóstym miesiącu ciąży, a pomimo tego aktywnie koncertuje, skutecznie balansując wymagania zawodowego życia z dbałością o siebie i rozwijający się nowy byt. Niestety, Ruda nie jest nowicjuszką w tej drodze. Za nią trzy bolesne próby zostania mamą, które zakończyły się niepowodzeniem. Przyznała, że jednym z najtrudniejszych momentów było badanie U S G, które miało miejsce w piątek. Tam, pomimo krótkotrwałej radości z bycia w ciąży, otrzymała dramatyczną diagnozę. Serce jej dziecka przestało bić. Kolejnego dnia wyruszyła na koncert, co stanowiło nie tylko wyzwanie, ale i intensywne przeżycie emocjonalne. Joanna zdradziła: występy były dla mnie odskocznią, swoistą terapią i sensem. Dzięki nim mogłam znaleźć siłę, by przetrwać te trudne chwile żałoby i niepewności. Warto podkreślić, że wsparcie męża, Łukasza Lazera, również muzyka, okazało się dla niej nieocenione. Ostatnie lata były na pewno trudne, ale dziś jest już lepiej, mówiła z nadzieją Joanna. Mimo, mimo zaawansowanej ciąży nie zamierza rezygnować z koncertów, co pokazuje, iż życie sceniczne można harmonijnie łączyć z okresem oczekiwania na dziecko, o ile wykazuje się rozsądkiem i umiarem. W tej samej rozmowie Joanna opisała, jak wygląda jej codzienność podczas tras koncertowych. Jej sylwetka naturalnie ulega zmianom, jednak Ruda nie zamierza rezygnować ze swojego charakterystycznego stylu, dzięki czemu rockowe stylizacje wciąż rządzą w jej garderobie. Zaznaczyła jednak, że musi starannie dobierać outfity, gdyż za miesiąc mogą one już nie pasować. Również atmosfera w zespole przeszła pewną transformację. Trochę spokornieliśmy. W busie coraz częściej rozmawiamy o dietach oraz lekach, które kto przyjmuje, śmieje się artystka, podkreślając przy tym, jak zmiany w życiu osobistym wpływają na relacje w zespole. Joanna Lazer jest przykładem silnej kobiety, która umie stawiać czoła przeciwnościom losu, nie rezygnując przy tym z pasji, którą jest muzyka. Jej historia pokazuje, jak ważne jest wsparcie bliskich oraz determinacja, aby w obliczu trudności nie zapominać o tym, co daje nam radość i spełnienie. I tak, w miarę jak jej życie zmienia się w związku z nadchodzącą mamą, artystka pozostaje wierna swojej scenicznej pasji, dzieląc się swoimi emocjami z fanami, którzy wspierają ją na drodze do macierzyństwa.